Krz, krz, krz. Jedziemy z tym koksem. Ale jedzenie było dobre. Polecamy tutaj tejszą kuchnię. Halo, halo, halo. Jeśli jesteś wytrenowany? Nie, jeśli jesteś wytrenowany, to tak zwana bradykardia powoduje to, że serducho wolniej pracuje. No to jest jak Shaolin, wiesz, oni tam mają dwa odbicia. Idziesz w takie Bieszczady, upodlisz się błotem, będzie ogień. Dzień dobry, witamy kolejny raz z Cisnej. Dla mnie przygoda z rzeźnikiem zaczęła się równo dziewięć lat temu. To był w ogóle mój pierwszy bieg ultra, tak długi. I pamiętam, cierpiałem, cierpiałem na Połoninie. Pamiętam, jak e, mówiłem do Piotrka, który się oddalał. Piotrek! Odwrócił się Piotrek i pyta, co się dzieje? Ej, już nic. I mój kryzys przeszedł. Także e, walka z kryzysami wyglądała bardzo zabawnie i zawsze było hasło, jak się czujesz? Ekskluzywnie. Także to było dwa tysiące jedenasty rok i rok dwa tysiące dwunasty. Rzeczywiście to były fajne lata. Wracam po dziewięciu z bogatym doświadczeniem i napisaną książką. Wracam z moim zawodnikiem Sławkiem Gawlikiem. W sumie w tym roku plan był, żeby wystartować z Zackiem Millerem, z człowiekiem z U S A, z zawodnikiem również B A F Teamu, ale niestety sytuacja covidowa, zamknięte granice i wiadomo, ogólny lockdown spowodował, że no, nie udała się mm, ta perspektywa tego biegu z Zackiem, ale myślę, że Sławek jest bardzo mocny, to jest taki trochę polski Zach Miller. On zaczyna bardzo mocno, um, bardzo mocny zawodnik. W zeszłym roku wygrał maraton w Bratysławie dwa trzydzieści osiem. Jest moim zawodnikiem od czterech lat. Rzeczywiście jest bardzo skupiony i podchodzi do tego bardzo profesjonalnie. Przetrenował świetnie zimę i uważam, że to jeden z moich zawodników, który no, wielu się może od niego uczyć. Bardzo się cieszę, że z takimi zawodnikami pracuję, którzy chcą się rozwijać, robią to z pasją i naprawdę czysta przyjemność współpracować z takimi ludźmi. No i co? Jesteśmy dzisiaj w Cisnej. Jak widać, pogoda dla koneserów trochę deszczowa, ale myślę, że tacy koneserzy i wszystkie dziki lubią trochę błota. Jutro jest plan, żeby wrócić trochę na historyczną trasę biegu Rzeźnika. Chcemy wystartować z Komańczy i skończyć w Ustrzykach. A dlaczego tak? Ponieważ trochę nas kręci rywalizacja, ale również ten czas, który jest do poprawienia. Mój pierwszy czas, który biegaliśmy właśnie dziewięć lat temu, był osiem trzydzieści przez karę, którą otrzymaliśmy za skrót tak zwanego Wasyla.
Pozdrawiamy, czyli ominęliśmy trochę drogę Mirka. Wróciliśmy za rok i poprawiliśmy czas na osiem zero dziewięć z Piotrkiem. Ja uważam, że wtedy byliśmy przygotowani na lepszy czas, ale para w rzeźniku to jest jeden organizm i nieważne kto cierpi, razem musicie być na mecie. Także byliśmy przygotowani na pewno na, na lepsze bieganie. Ja myślę, że jest szansa na poprawienie tego czasu z Sławkiem, poprawienie czasu Przemka Sobczyka i Kuby Wiśniewskiego. Zobaczymy. No rzeczywiście pogoda jest bardzo trudna i dużo błota, ale będziemy się starali. Myślę, że kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Będzie na pewno świetna przygoda. Startujemy o trzeciej w nocy. Mamy wszystko rozpisane, cały support, każdy punkt. W Cisnej powinniśmy by być po dwóch pięćdziesięciu. Ja myślę, że będziemy dwa czterdzieści pięć. Taki plan. Zobaczymy oczywiście jak trasa, na ile nam pozwoli w ogóle błoto wyciągać szybko buty. No i co? I planujemy być na mecie około dziesiątej czterdzieści pięć w Ustrzykach. Takie małe wyzwanie. Przez te dziewięć lat rzeczywiście się zmieniło bardzo dużo w moim życiu. Myślę, że rozwinąłem się jako człowiek, zdobyłem dużo doświadczenia biegowego. Napisałem książkę Czas na ultra. Myślę, że osoby, które znały mnie sprzed dziewięciu lat, na pewno znają innego Marcina. Ja już jestem dojrzałym gościem, wie czego chce, wie jak to zrobić, wie do czego dąży. No i dalej to stara się robić. No, moim celem zawsze było rozwój sportowy, ale również życiowy. I myślę, że to się udaje. Ja jestem tak, szczęściarzem w tym, co osiągnąłem i mam nadzieję jeszcze wiele osiągnąć. Oczywiście pozdrowienia dla mojej żony Barbary. Tak, Basia też jest moją dużą pomocą, też będzie w saporcie. Na każdych zawodach się cieszę, jak jest na mecie. To też motywuje, że wiem, że czeka i wtedy biegnę szybciej. Też uwielbiam, jak się zawodnicy chwalą treningami. A tu robię po cztery zero, tylko zależy, czy to robi na tętnie sto dwadzieścia, czy to robi na tętnie sto siedemdziesiąt. Wiele o tym zapomina, nie? Że to albo się zajeżdżasz, albo budujesz, albo się regenerujesz. Także to też zależy dużo. No trening jest na pewno specyficzny. Przez te wszystkie lata nauczyłem się, powiedzmy, jakoś to ogarniać. Myślę, że każdy jakoś tam metody treningowe zdobywa. Najważniejsze po prostu słuchać siebie, rozmawiać z zawodnikami. Też właśnie nawet jak Sławka obserwuję, czy innych zawodników, a, a kontakt i obserwować te treningi, budować powiedzmy formę na na te zawody, które są ważne, bo też nie da się utrzymać formy przez cały sezon, to nie jest, nie wiem, to nie są szachy, bierki ani inne. To są po prostu praca własnym ciałem i po prostu nie da się formy utrzymać cały rok. Za dużo startów to niestety powoduje, no, że jesteś dobry, ale nie najlepszy. Także myślę, że wielu w Polsce zawodników jest bardzo dobrych, no ale najlepszym być trudno, nie? Myślę, że tu jest to wyzwanie, nie? Ale myślę, że super. W Polsce bardzo fajnie się rozwija bieganie. Uważam, że coraz więcej osób ryzykuje troszkę, no bo to rzeczywiście to jest e, zaryzykować sport, uprawiać sport, to jest trudna rzecz i myślę, że niewielu ma odwagę, ale tak jak widać ostatnie lata, rzeczywiście coraz więcej takich mocnych zawodników pojawiamy się za granicą, dużo osób rywalizuje. Uważam, że to super perspektywa kilku lat na pewno będzie jeszcze głośno o Polakach. Mam ponad dwadzieścia chyba siedem medali Mistrzostw Polski, siedemnaście złotych i, i te wszystkie pierwsze lata super, pamiętam, rywalizacja była na wysokim poziomie, ale postanowiłem właśnie za granicę trochę zaryzykować. Kilka startów rzeczywiście wyszło i, i ostatni na przykład T D S, który rzeczywiście był świetnym występem, tam pokazałem, że mogę walczyć z, z całym światem, z najmocniejszymi na świecie i, i to zwycięstwo rzeczywiście pokazało, że, że Polacy nie gęsi, też swoich zwycięzców mają. No i co? COVID, który ostatnie... Dla mnie ten sezon się bardzo trudno zaczął. Ja przygotowując się myślałem, że kolejny rok przygotuję się lepiej, bo niestety U T M B mi nie wyszło i musiałem zejść z trasy z powodu zmęczenia organizmu i mm, problemów. Ale postanowiłem, że ten kolejny rok popracuję no i wrócę silniejszym. Niestety w grudniu wyeliminowała mnie kontuzja. Zostałem potrącony przez samochód na rowerze. Wracałem bardzo długo do marca. W marcu zaczęła się epidemia i cały ten lockdown. Też trafiłem na kwarantannę po obozie. To też trochę rozwaliło na pewno mentalnie i fizycznie. Ale uważam, że nigdy nie zaczynałem sezonu od biegu rzeźnika. Oczywiście to było w planach i bardzo późno wszyscy zaczynają. Ja jestem szczęśliwy, że w ogóle właśnie są takimi prekursorami troszkę, że Mirkowi się chciało to w ogóle robić, bo to jest trudne wyzwanie robić zawody dla takiej rzeszy zawodników i, i zawsze <laughs> będą hejty i niezadowolenie, ale szacun dla niego, że w ogóle mu się chce walczyć o to, bo mm, No widać, że jest ogromnym pasjonatą i, i cieszę się, że mogłem wrócić tutaj na, na te trasy i być w tym towarzystwie. Zawsze tu mm, jest super i jesienią, i teraz w czerwcu na Boże Ciało, na ten długi weekend. Myślę, że to jest taka trochę jaskółka dla innych imprez, że jest coś organizowane w ten sposób, z zachowaniem wszystkich norm bezpieczeństwa. Zobaczymy, jak będzie dalej. Myślę, że następni będą mieli łatwiej i będą mogli po prostu czerpać doświadczenie tutaj z biegu Rzeźnika. No a ta impreza dalej będzie kultową. Myślę, że tu <laughs> na pewno trzeba będzie jeszcze nie raz wrócić i jak nie biegać, to kibicować i wspierać taką inicjatywę. Ja uwielbiam rywalizować i lubię, powiedzmy, taką rywalizację sportową. Nie boję się mocnych imprez, uważam, że zawodnicy powinni się ścigać w mocnych imprezach, no bo wtedy poznajesz swój poziom. Nie jest sztuką pojechać na słabo obsadzone zawody, daleko, gdzie nikogo nie ma i powiedzmy rywalizować. Sztuką jest pojechać na zawody, gdzie jest czołówka Polski, e, gdzie są mistrzostwa Polski, gdzie powiedzmy czuć tą atmosferę i e, rywalizacji i troszkę no, tego takiego zęba sportowego, nie? No, e, i, i to pokazuje, kto jest w którym miejscu, jakie wyniki osiąga, kto się może pochwalić, no bo jest wielu, <laughs> powiedzmy, pseudoinfluencerów, którzy swoje niebotyczne wyczyny po prostu podnoszą do rangi mistrzostwa świata. Także uważam, że trzeba być skromnym i podjąć rękawice z najlepszymi, przyjąć wynik, jaki się osiąga i, i się cieszyć w ogóle, że można startować. Także ja się już też cieszę, że jesteśmy tutaj, że możemy trochę porywalizować z czasem, z, pobyć z innymi zawodnikami, spotkać się i, i to jest fajne. Nie, byłem kiedyś masażystą, tak, skończyłem fizjoterapię, no, kończyłem. Tak, rzeczywiście po studiach myślałem, że, że ten, że pójdę <laughs> do szkoły pracować. Ni- niestety nie miałem znajomości i to nie było, nie byłem panem od W F u. Pracowałem w górach stołowych w schronisku, później ta moja przygoda się skończyła, zaryzykowałem i, i, no i postawiłem wszystko na jedną kartę troszkę i, i to się udało. Na mój rozwój na pewno miało wpływ wiele osób z środowiska, i, ale też jeśli sam nie zaryzykujesz, nie będziesz przekonany o tym, to tego nie osiągniesz, to wiesz, jeśli ty nie wierzysz, to tym bardziej tego nie zrobisz, także tu trzeba mieć wiarę. Nawet w domu, wiesz, ja miałem, e, zawsze ojciec powtarzał, weź się za coś normalnego, mam bieganie, bieganie, to tam pobiegaj, wiesz, e, po pracy, po obowiązkach, najpierw to było. A to teraz rzeczywiście bieganie stało się moją pracą, obowiązkiem i, i dalej to niektórym trudno zrozumieć, <laughs> że że można to robić, ale to jest też duży wysiłek i duża samodyscyplina. Wiele osób myśli, że o, pan Marcin Świerc, ten to ma łatwo, on tylko biega i nic nie musi robić. Naprawdę czasami to wymaga ogromu, ogromu, ogromu pracy, którego nie widać. Widać tylko powiedzmy efekt tej góry lodowej, ale ta góra lodowa pod tą powierzchnią jest ogromna i to jest wiele rzeczy, które się musi złożyć na ten wynik. Wiara w swoje możliwości. Ja myślę, że ciągle mm, czuję, że mogę rywalizować z najlepszymi. Wiem, co mam zrobić i, i chciałbym to osiągnąć i w to wierzę. I, i cieszę się, że są tacy partnerzy jak Energa, B A F, Columbia, którzy ze mną współpracują, mogę dla nich powiedzmy pracować i to jest też dla mnie no, duża e, pomoc w tym moim rozwoju i myślę, że jeszcze wiele przede mną. Chciałbym na pewno jeszcze zwojować świat. Myślę, że ten sezon covidowy, który mamy, to Rzeźnik będzie takim pierwszym startem. Kolejnym startem prawdopodobnie może będą Tatry. Zobaczymy, co u Marcina Rzeszutko wyjdzie, czy zrobi te zawody. Tatra Sky Marathon. Prawdopodobnie tak. Zobaczymy, jak kolejne starty. Myślę, że jeszcze się można zgłaszać. Jest jeszcze Chudy Wawrzyniec. Później mamy Krynicę. Później mamy jeszcze Łemkowynę. Myślę, że ta Polska też biegowa, też można ją fajnie zwiedzić. Wiele, na, na wielu imprezach byłem i też kibicowałem. Może w tym roku właśnie trochę więcej postartuję. Ale przede wszystkim odpocząć ten sezon, skupić się i dojść po wypadku do, do takiej pełnej dyspozycji i zaplanować przyszły rok, którym będzie ogień. Ostatnie tygodnie i miesiące rzeczywiście były dla mnie trudne, bo to rehabilitacja i też spędziłem ponad prawie trzy tygodnie w szpitalu i to też było takie trochę dołujące, że o, trzeba jednak pilnować i wracać bardzo powoli. Ja też wracam stopniowo do tego biegania mocnego i, i ostatnio właśnie nawet potrenowałem właśnie ze Sławkiem, robiłem też rekonesans Krynicy i mieszkaliśmy w Rytrze właśnie z ekipą z moich zawodników i szczerze mówiąc mam takich mocnych zawodników, że naprawdę mógłbym wystawić tutaj, nie wiem, z cztery pięć mocnych par, które by rywalizowały i naprawdę były bardzo wysoko. Także ja się cieszę, że ci mocni zawodnicy również mnie napędzają i pokazują, że, że ta myśl szkoleniowa <laughs> u nich działa i, i tak, trenuję rzeczywiście w większości sam i to też wiele godzin, ale, ale tak mówię, spokojnie wracam. Ja myślę, że ten sezon będzie taki dojście do pełnej dyspozycji. Zobaczymy. No, wiele jeszcze mam takich planów w głowie i jak ten sezon jeszcze przepracować. Chciałbym na pewno jeszcze sporo potrenować w górach. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Będąc na obozie na Teneryfie, gdzie właśnie wracałem powiedzmy po kontuzji i starałem się przygotować do sezonu, dowiedziałem się w sobotę, że są zamykane granice. No niestety biletu nie złapałem i wylądowałem już na kwarantannie. Udało się kupić bilet przez charter i taki. Rzeczywiście bardzo szybko to załatwiłem. Wróciłem zamknięty w mieszkaniu. Przez dwa tygodnie policja kontrolowała, czy jestem. Oczywiście to nie było problemem. Starałem się izolować od wszystkich i, i oczywiście nie było problemu. Jest to trudne na pewno. Mam nadzieję, że no, takie zamknięcie to też wpływa na psychikę, i, ale cieszę się właśnie, że wtedy wyszedłem na pierwszy trening. Człowiek takie dostaje bodźce, że w życiu nie są ważne jakieś tam dobra, tylko ciesz się w ogóle z tego, co masz i, i to jest fajne. Też pokazuje nawet te bieganie, szczerze mówiąc, co z tego, że można mieć wiele, ale idziesz w takie Bieszczady, upodlisz się błotem i to jest później radocha, jak skończy się takie zawody, także to jest też fajne, nie? Dziękuję za uwagę i pozdrawiam wszystkich telewidzów i obserwatorów telewizji Beskid, która pokazuje prawdziwe bieganie.